W ogóle nie rozumiem... O, czekaj, co tu jest?
Co nie rozumiesz?
Czekaj.
No i już wychodzą.
Dobra.
Standard.
Dobra, moi drodzy, gdzie my mamy zadanka? W reaktorze, adminie... W medbayu. Serio? Serio? Ja temu dzbanowi zaufałem. Chciałem mu pokazać, że się przeskanowuje.
Tomek X D.
X D. Co? Bladii. No i Bladii z nami gra i Mandzio.
No.
No normalnie. Jesteśmy, wiesz, Gremlin będzie sławny. Będzie mógł dać clickbaita. No, grałem z Mandziem, grałem w teamie.
Grałem z Mandziem i Bladim.
Tak. Hmm.
Dobra.
Hmm, to raczej nie był fioletowy.
Nie wiemy.
Zaraz trzeba Mandzia wywalić jak coś.
Tu, tu. Dobra, w adminie mamy zadanko. E, trzeba porobić je jak najszybciej. Może coś uda się im pomóc. Bo Skorson jest cwany. E, Skorson jest cwany i on ich wykończy bez mrugnięcia okiem. A jeżeli to jest jeszcze Skorson i e, Sansik, no to generalnie e, panowie mają przewalone w kafeterii. Coś mamy. Pyk, pyk, pyk. E, co mamy? Tu aż w komunikacyjną, ale sporo mamy tu, więc żeby nie latać. Pyk, pyk. Dobra. Cyferki. Pyk, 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 pyk. Dobra. Tu mamy, co ma, mamy jeszcze? Aha, tylko w tym komunikacyjnym ostatnie zadanko. No i będziemy mogli w zasadzie... O, właśnie. A to jednak nie Sansik. To jednak nie Sansik jest drugim impostorem, więc jestem...
To se teraz pogadam z kimś.
Hmm. W sumie Gremlin możemy gadać, jest, jak coś jesteś mutnięty. Skorson walony ty.
Hmm.
A, ale jestem ciekaw, kto jest drugi. Um.
Mm, ja podejrzewam, że to Bladii i Mandzio, ale Mandzio był czysty, bo y, nie zabił mnie, kiedy były zamknięte drzwi. Stał koło mnie po prostu i nic nie robił.
Mhm. No okej.
Ale sekundę później, jak ode mnie odszedł, to mnie Skorson zabił.
Ale pamiętaj, żeby zrobić te zadania. Ja generalnie Korsonowi zaufałem. Chciałem mu pokazać, że się przeskanowuje, a ten od razu mnie rachu, ciachu i do piachu.
Chłe, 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 chłe. Kurwa, ale mnie teraz też zabili.
Easy? Czy jeszcze ktoś?
Chłop musi sam ugrać.
O.
Dwóch musi zabić.
A kto jest drugim impostorem?
Mandzio.
Wiedziałem, wiedziałem.
Byłem.
Wiedziałem, że Mandzio.
Dobra.
Mandzio musi dwóch ubić, jak nie umie grać.
A raczej nie umie.
<laughs> No to widać, że nie umie, jak nie próbował.
Ja biegam za dzbanem.
A ile zostało? Czterech?
Trzech chyba. A czemu duchy nie robią tasków?
Ale w ogóle nie... No mów.
Nie wiem, ja nawet nie wiem co robić, szczerze.
A zrobiłeś już swoje taski?
Robię, ale oni te inne debile nie robią.
Ja zrobiłem wszystkie na wszelki wypadek. Dobra, Bladii.
Jezus. Ten Mandzio nie ugra tego, admin. Kto jeszcze? Jeden jest na kamerach i dwóch jest tu.
Blazo wbije zaraz jak będzie.
Więc my trzech.
Nie no, teraz nie ma co na kamerze ciachać ich.
Ale jak tak zepsułeś? Na kamerach zabiliśmy w ogóle. Patrzy się.
Nie, nie, nie zwróciłem uwagi.
Patrzy się na kamery, czy się świecą, czy nie, nie?
Nie uwagi.
Ej, ale ci pilnują się jeden za drugim.
Uwagi. Ale idzie go zabić. Jak nic.
Jeżeli zostanie... Jeżeli zabije jedną osobę i uda mu się jakby zepsuć i yy, uda mu się zrobić, zostanie mu jedna, czyli easy win totalny.
To nie mu jedna. Ale czemu on tu w ogóle... Czemu on tu w ogóle cho... Jezus.
Jeżeli umiesz
Ale to pomóż mu, może weź, zrób jakiś sabotaż.
zamykać drzwi, to jest dobra taktyka. Wszystkie możesz zamykać, tylko jak nie jest sabotaż. Mówię, że to jest...
Czekaj, bo nikt tam nie pobiegł.
Opóźniasz im taski. W ogóle czemu ci pomagamy?
Żeby trochę pomóc dzbanom.
No tak, ale wiesz.
Ej, ale nikt nie biegnie.
O. Dobra, Mandzio przyszedł, ale Mandzio to impostor.
No.
Dobra, to wygraliście.
Ale do góry nikt nie pobiegł. Nie, Mandzio do góry.
Wygraliście.
Wystarczy jedną osobę killnie, która dobiegnie.
Nie.
No tak.
Dwóch musi, dwóch musi.
Nie no, jak ktoś dobiegnie, o.
Nie.
To chodziło mi o to, że wiesz, jakby ktoś dobiegł, to on by od razu ją zaciukał i nie musiałby robić w razie czego.
Blazo, wbijaj. O nie, co za reklama.
A no w sumie ta.
Dobra.
Że win S?
Yy...
Dobra, wbijaj, Blazo.
Jam.
No to wbijaj.
H jedno.
Dobra, Blazo jest. Mem, mem. Mew, mew. Okej, dobra.
Nie S, T, S. Te pile naprawiajcie.
Dobra. Nie no, generalnie...
Nie.
Dobra, cichutko. No i co? Ja mam chyba dzisiaj dzień crewmate'a.
E, co mamy w nawigacji, w tlenie? Ja sobie pierw pójdę tutaj. Wyrzucę śmieciuchy. Czemu, Blazo, tak dziwnie stoisz? Co ty, Blazo, kombinujesz? Co Blazo tak dziwnie kombinuje? Dobra. Się oczyściliśmy. A właśnie, ten... Okej. Download data. Gdzie mam? Tu mam. Kartę. Dobra. I w komunikacyjnym. Teraz już tylko. Ej, no, żebym w pierwszej rundzie zrobił wszystkie zadania, to jest coś nie, <laughs> niesamowitego. A, dobra. W pierwszej rundzie zrobię te zadania, ale zginąłem. Zginąłem i chyba mojego ciała tutaj nie znajdą. Także troszkę lipa, troszkę lipa. <clears throat> Bo już tu wszyscy byli, więc zobaczymy. Dobra, ja już mam... O, czekaj, może to pan znajdzie moje ciało? Znalazł. Znalazł moje ciało.
O nie, Gremlin.
Ho, ho, ho.
To jesteś ty Sansik, widziałem na live Gremlina.
Ta, no ta, normalnie.
<laughs>
Live Gremlina ist, nie istnieje.
Tak. A,
Blazo, widziałem.
Blazo, na kogo ty znowu zagłosowałeś?
a live oczywiście są na Twitchu, moi drodzy.
Nie, nie mów, że ty na Sansika zagłosowałeś, no to głupi jesteś jednak. Ja myślałem, że ty to masz po tacie, ale jednak po mamie.
Tu skip. Okej.
Dobra, ja nie wiem. Skipuję wołta.
Co niebieski? Konik. Czy konik coś mówi? Nie.
Dobra, S to jest Sans. Wiem.
Nikt go nie podejrzewa.
Ej, a za chwilę na kanale Bladiego grałem z randomami w Among Us i stało się to.
No to.
<laughs> Dobra, dobra.
S?
Dobra. Eee, konik chyba umie coś tam grać. Generalnie też przy pisanku jest o tyle problem, że że nie widać tak tego wszystkiego. No się tutaj kitra.
W ogóle róbcie taski, bo za chwilę są wszystkie i oni jedną osobę zabili.
Ja już mam wszystkie.
Ja też mam wszystkie.
Okej, wbieg do wenta. Do którego wenta on wyjdzie?
Tomek tu jest. Bladii. Dobra. Sansik chyba coś zauważył i biegnie. A nie, nie biegnie. Myślałem, że będzie leciał zgłosić. Nie, ale faktycznie. A dobra. Dobra, co jest? Co, co oni odkryli?
Sansik spięł się X D. Bo zaraz, bo zaraz kończymy zadania.
Co?
Nie no.
Ja robię, robię już.
<laughs>
Ja już kończę, zostało mi chyba tam w dwa trochę na prawo. Róbcie taski.
S.
Myślałem, że Tomek zgłosił tylko podpowiedź, żeby robić taski.
No chyba tak naprawdę wystarczyło teraz zgłosić po to, ee, żeby no dać kolejnego cooldowna.
Dajcie skipa, będzie easy.
Widział ktoś. Fioletowy go widział. Czy oni to zauważą? Czy oni to zauważą? Dzbany jedne?
Z Korsą?
Czy oni to widzą? Czy te dzbany to widzą?
A bo ja się nie odnotowałem. Co ja? <laughs>
No ogólnie chcą cię wyrzucić, ale nie wszyscy.
Ja widzę.
No nie. Co za debile. Co za debile.
To fajnie ten Mandzio skipuje.
A dzban uwierzył konikowi.
Nie no, ja już pisałem wyrzuć to ojca przez te przez okna, nie?
No nie. No nie, moi drodzy.
Tomka jednak się wywali. No i zostało najgorsze o dwa dobrać.
Uratowali debile. Uratowali, ale ciekawe, czy taskami zdążą. Tomek tutaj będzie biegał. Dzban jest tu. I dzban zaufał. Dzban zaufał, moi drodzy. A jest dwóch impostorów. Kto jest drugim? Kto jest drugim impostorem? Bo chyba jestem jedyną osobą, która zginęła na tej mapie.
Widziałem ten zamach. Czy, czysty skill. Mandzio.
To było w admin roomie, nie? Znaczy w adminie, na kamerach.
Nie.
Blazo, pamiętaj, żeby pisać.
Tak? Cicho.
Czyli Mandzio, Mandzio i Konik. Konik i Mandzio. Konik i Mandzio, moi drodzy. Zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli to się okaże prawdą, to to będzie zabawnie.
Dobra, easy. Proste.
Nie róbcie grup, bo, bo ciężko się zabija, tak, Mandzio? Ciężko się zabija, jak robią grupy. No nie, no nie. Eee, jeszcze kto nie zagłosował? Jeszcze tylko Bladii i Mandzio. Bladii i Mandzio nie, nie mogą się zdecydować. Hmm.
A jeśli nie Mandzio, to jest Kabon, od razu powiem.
Ale...
Oni się tak dziwnie jedynie ruszyli.
Ale i tak questy został jeden komuś pewnie.
Dobra, jeden już wyszedł.
No, to nie.
Oddał głos i wyszedł.
Miał, miał uciekł.
Mandzio, ty kurwo.
Generalnie może skołuję dwóch chłopów, to będziemy mogli grać na jednego impostora sami bez randomów.
No, to, to by było spoczko.
I.
Dwóch lub jednego. Nie wiem.
Jezu, Mandzio, głosuj. Frajer, frajerze, denty na B, no.
Dobra, jeden ziomek instaluje już.
Czy w ogóle cały czas na Blaza głosuję.
Jak coś to Mandzio był.
Ja, ja cały czas na Blaza głosuję.
To było easy.
Yes?
On mnie nie lubi.
O, to nie było... Jak? A, jeszcze jeden został.
Ciebie nikt nie lubi.
Jeden quest. Jeden quest.
No, nie obrażaj mnie.
Dobra, to pogadajmy sobie. Hmm, o, kto wyszedł?
S.
Kto wyszedł?
To był?
Nie, po prostu taski, taski. Taskami wykończyli.
A.